Jola, wybraliśmy się na spacer do parku, ale to nie jest chyba zwykły park, co?
No właśnie, e, ja ci zaufałam, że będzie fajnie i, i powiedziałeś, że zobaczymy takie drzewka i, i trawkę, ale tu jest jakoś dziwnie. Widziałeś te wszystkie e, takie budynki malutkie?
Te, tak, to wydaje mi się, że to są takie małe kościółki. Może się rozejrzymy za kimś, kto mógłby nam opowiedzieć, co to za miejsce, co?
W sumie fajnie byłoby dowiedzieć się coś więcej. Racja. A widziałeś tą wielką budowlę, która tu jest zaraz obok nas?
Tak, ta jest największa. To chodźmy, może przybliżmy się troszkę bardziej, co?
Myślę, że to dobry pomysł.
Jola, zobacz, to całkiem piękny i wielki kościół.
Ale on jest ogromny. I te, i te wszystkie figury. Tylko co to wszystko przedstawia?
Tu jest jakaś pani. Prze- przepraszam panią, czy, czy my możemy chwilkę porozmawiać?
Dzień dobry.
Oczywiście, dzień dobry. Co wy tutaj robicie na Piekarskim Wzgórzu?
No właśnie pan Skorupa powiedział, że e, słyszał, że tu jest takie piękne wzgórze, że są takie, no to jest po prostu piękne miejsce i stwierdziliśmy, że odwiedzimy, skoro jest takie piękne słoneczko, to miejsce.
No przecież to jest najpiękniejsze miejsce w Piekarach. Nie mogliście lepiej trafić. Zobaczcie, jaki tutaj na wzgórzu stoi piękny gotycki kościół. Ma mnóstwo wieżyczek.
Yy, tak, właśnie zauważyliśmy, że ten kościół jest bardzo piękny, ale właściwie to, to czemu on tu stoi?
Tak.
Co to za wzgórze?
To jest najważniejsze miejsce, bo to jest Wzgórze Kalwaryjskie. I tutaj się odbywa mnóstwo nabożeństw, pielgrzymki. Tutaj przychodzą panowie, chłopcy, ale przychodzą też panie i dziewczyny.
O, o, to, to bardzo ciekawa historia. A, a skąd pani to wszystko wie?
No właśnie.
No, bo tak się składa, że ja, jak przyjeżdżają tutaj z różnych zakątków naszego kraju pielgrzymi do kościółka, to ja czasami opowiadam historię, bo jestem również przewodnikiem.
Obi, lepiej trafić chyba nie mogliśmy.
O!
To w takim razie, czy opowiedziałaby nam pani trochę tych historii dzisiaj?
Y, y, o, o właśnie, właśnie. Czy możemy się przejść razem z panią po tym wzgórzu?
Tak. Wiecie co? Chodźcie, pokażę wam kaplicę, a kaplic tutaj jest trzydzieści pięć.
To, to...
O, to przed nami długi spacer, Jolu.
Tak, zdecydowanie.
Tak, chodźcie, pójdziemy do tej najstarszej. Naj...
Cudownie, to chodźmy w drogę.
Drogę. Słuchajcie, jesteśmy przy najstarszej kaplicy w tym miejscu.
Ale,
Kiedy tutaj powstawała Kalwaria, to tutaj nie było ani jednej kaplicy. Pierwszą kaplicę, którą wybudowali, właśnie z kamienia polnego. Zobaczcie, jakie to są kamienie posklejane i w ten sposób powstała kaplica.
ale to jest ciekawe. Ten budynek jest taki niestandardowy. Na przykład, no, jak nasze bloki wyglądają zupełnie inaczej.
No tak, bo bloki są teraz z płyt, kiedyś budowano z cegły, a zobaczcie, dotknij, pan, panie Skorupa, dotknij.
O!
Kuje, kuje, prawda?
Tak, tak, to niewygodne.
Niewygodne, takie szpiczaste. I to jest najstarsza kaplica.
A, a, a co jest w środku tej kaplicy?
W kaplicy znajduje się symboliczny grób Matki Bożej. Bo my doskonale wiemy, że Matka Boża nie umarła, tylko została zabrana do nieba.
Ojej!
Tak? Wiecie o tym?
Y, tak, coś mi się przypomina. To nazywa się Wniebowzięcie.
Tak, dokładnie.
Ojej, ty to pamiętasz, panie Skorupo. Ojciec Franciszek chyba ci opowiadał, co?
O tak, tak, tak.
I to święto przypada kiedy, pamiętacie?
E, ojejku, jejku.
Podpowiem, wakacje.
A to chyba w sierpniu jakoś.
Zgadza się, piętnastego sierpnia.
O!
To może przyjdziemy tutaj z Jolą właśnie w tym dniu.
A tutaj coś się dzieje właśnie tego piętnastego sierpnia?
Tak, tak, tutaj jest wielka uroczystość. Ja proponuję oprócz Joli jeszcze zabrać dzieci i ich rodziców.
To o tak, zapraszamy wszystkie dzieci, które zawsze nas oglądają, żeby przyszły tutaj na obchody święcia, święta Wniebowzięcia. A teraz może pójdziemy dalej, co? Bo to nie koniec.
Idziemy dalej, bo mamy mało czasu.
Tak.
Chodźmy dalej, pokażę wam kolejną kaplicę.
Zobacz, Jolu, to ko- kolejna piękna kaplica. Może pani Justyna nam coś więcej o niej opowie.
Tak, tak, słuchamy.
Oczywiście, że wam powiem. Posłuchajcie, ta kaplica to jest wieczernik. A w wieczerniku co miało miejsce?
O! Ja, ja, ja pamiętam, ja mogę powiedzieć, to jest takie miejsce, w którym była ostatnia wieczerza, czyli pierwsza msza święta.
Tak.
Tak, właśnie. I na pamiątkę właśnie ustanowionej Eucharystii powstała ta piękna kaplica. I ona już nie z kamienia polnego, tylko jest z cegły palonej. Zobaczcie, jaką ma piękną balustradę.
O tak, ma kilka balkoników i takie łuki ładne.
Jaka jest ogromna.
I teraz jeszcze słoneczko tak pięknie ją oświetla.
No tak, bo ona jest wyjątkowa. Wyjątkowa też jest dlatego, że kiedy tutaj odbywają się pielgrzymki i przyjeżdża bardzo dużo mężczyzn, chłopców, dziadków, to oni się tutaj spotykają o godzinie czternastej w niedzielę i tutaj jest śpiew, tutaj grają na gitarach, przyjeżdżają misjonarze i tutaj jest naprawdę wesoło.
A to jest taka przypadkowa niedziela, czy któraś konkretna?
No i...
Zawsze mężczyźni i chłopcy, panie Skorupa, do ciebie, panie, mówię,
Tak, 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 teraz na pewno będę pamiętać.
ostatnią niedzielę maja przyjeżdżają, natomiast panie, kobiety i dziewczynki przyjeżdżają zawsze w każdą niedzielę właśnie po wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny, czyli w sierpniu.
Mhm. Tak, to, to panie, my sobie jeszcze trochę poczekamy, ale pan Skorupa będzie już mógł niedługo.
O tak, to, to już nie, niebawem, jak zrobi się troszkę cieplej.
Cieplej i tu będzie zielono, bo słuchajcie, to jest przepiękne miejsce. Tutaj rośnie czterdzieści dwa gatunki różnorodnych drzew.
Ojej, to jak taki ogród, na przykład jak ogród oliwny, czyli ten, do którego apostołowie poszli z Panem Jezusem po ostatniej wieczerzy.
Tak.
A, a tu jest też taki symboliczny ogród oliwny?
No oczywiście, że jest.
O, niemożliwe, nie, nie, nie wierzę.
To ja bym chciała go zobaczyć.
No to chodźcie. Jest kawałek stąd, bo słuchajcie, ten cała Kalwaria to jest aż dziesięć hektarów powierzchni.
Ojej.
Ojejciu, a to my jesteśmy żółwiami, to troszkę nam to zejdzie, to, to spotkamy się może, y, jak już będziemy na miejscu.
Okej.
Idziemy tutaj i idziemy. I tutaj jakiś mostek. Co to jest za most?
No jesteście już z pewnością zmęczeni.
Tak, można troszkę odpocząć sobie.
No właśnie, i tu jest doskonałe miejsce, bo jesteście w tej chwili, w zasadzie jesteśmy, bo ja z wami, na moście na Cedronie.
O, tak, tak, tak.
To jest most, przez który się przechodzi, idąc do ogrodu oliwnego.
No tak, a my teraz tam zmierzamy. A czy jest jeszcze jakiś tutaj coś więcej? Jakiś jeszcze jeden most na przykład albo coś?
Tak, jeszcze pójdziemy za chwilę w stronę Gradusów i tam znowu przejdziemy przez mostek.
Już się nie mogę doczekać.
Tak, tego jest tak dużo, że ja nie wiem, czy wy dacie radę przejść tyle ze mną dzisiaj.
O, o, to, y, mnie się tu bardzo podoba, jeszcze mam dużo siły, więc damy radę.
No to chodźmy.
To idziemy dalej.
No, o, chyba w końcu jesteśmy na miejscu. Y, czy, czy to tutaj, pani Justynko?
Tak, to jest właśnie ogród oliwny. Popatrzcie, w grocie klęczy Pan Jezus. Poznajecie?
No tak, to, to Pan Jezus tutaj się modli, on tam klęczy.
Tak, Pan Jezus się modlił w dzień przed drogą krzyżową, kiedy został ukrzyżowany. To się modlił.
Y, a, a wcześniej tam widzieliśmy jeszcze Pana Jezusa z jakimś innym mężczyzną. To co, co to by, byli za ludzie tam wcześniej?
Jak zauważyliście, ten drugi mężczyzna, co stał przy Panu Jezusie, miał sakiewkę.
Tak, ja dostrzegłam, ja widziałam.
No właśnie, i to były srebrniki. I Judasz, który sprzedał Pana Jezusa za trzydzieści srebrników.
O tak, on okazał się nie być przyjacielem Pana Jezusa. A, a my bardzo chcemy być Jego przyjaciółmi i podążać Jego śladami, prawda, Jolu?
Tak, zgadza się.
Y, więc może teraz pójdziemy za Panem Jezusem dalej, czyli tam, gdzie zdarzyła się droga krzyżowa.
No tak, Bo tutaj na Kalwarii droga krzyżowa jest podzielona na dwie części. Jedna część to jest droga pojmania. Wy może nie do końca rozumiecie, ale rodzice dzieci z pewnością to rozumieją. Droga pojmania, czyli tam był prowadzony Pan Jezus, gdzie był osądzany przez Annasza, przez Kajfasza, przez arcykapłanów. A teraz pójdziemy do Gradusów. Pokażę wam kaplicę, tak zwane święte schody Gradusy.
Ojej, będziemy to musieli wszystko jakoś zapamiętać, Jolu.
Zapamiętamy, zapamiętamy, spokojnie, a jak nie, to wrócimy.
O, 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 a ta, ta kaplica jest zupełnie wyjątkowa i ma dziwną nazwę. Pani Justyno, musimy się do pani zwrócić o pomoc.
Tak, ja już wam wspomniałam, ale powtórzę, bo to jest trudna kaplica, Gradusy.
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 O.
Tak, inaczej mówiąc, święte schody.
Gradusy, tak.
I zobaczcie, tutaj jest wykorzystany naturalny spad terenu, ponieważ ta kaplica w środku to składa się z samych schodów. Tych schodów jest dwadzieścia osiem stopni.
Ojejku, to jest ich całkiem dużo.
Tak, bo tyle, po tylu stopniach wchodził Pan Jezus, kiedy szedł do pretorium na sąd Piłata.
O, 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 a co to takiego pretorium i, i czy możemy je tu gdzieś zauważyć?
No, my mamy tutaj obok kaplicy pałac Piłata i w zasadzie to jest takie kalwaryjskie pretorium.
O, to ja,
Miejsce, gdzie mieszkał Piłat.
bo ja widziałem kiedyś taki film, na którym Piłat stał na takim balkonie i to chyba jest takie miejsce właśnie.
Zgadza się, dobrze myślisz, panie Skorupa. To jest właśnie balkon, na którym wydał wyrok, by ubiczować Pana Jezusa Poncjusz Piłat.
O, i to jest też pierwsza stacja Drogi Krzyżowej. To znamy, prawda, Jolu?
Tak, ja znam i właśnie chciałam to powiedzieć, ale mnie uprzedziłeś.
A czy jest tu więcej takich stacji?
No tak, czternaście.
O, to tak jak w naszym kościele, Jolu.
Tak, to chodźmy je znaleźć.
O, tak, tak, pokaże nam je pani?
Oczywiście. Chodźmy, idziemy do kolejnej kaplicy Drogi Krzyżowej.
Y, y, to prze, prze, przeszliśmy już kilka stacji, a teraz jesteśmy pod taką całkiem dużą kaplicą.
Tak, i jest tam numer cztery.
Zgadza się, bo to jest czwarta stacja Drogi Krzyżowej. Pan Jezus spotyka matkę swoją.
Y, tak, już znamy tę stację, a y, to y, tu jest czternaście kaplic, tak jak jest czternaście stacji, czy są jakieś, które na przykład nie mają kaplicy, bo są kaplice większe, mniejsze.
Mhm, tak.
To się zastanawiam, czy, czy wszystkie takie są.
No, kaplice są różne. Panie Skorupa, jest kaplica duża, tak jak pokazywałam przed chwilą, Gradusy, y, y, Pałac Piłata, jest jeszcze Pałac Heroda, Wieczernik, An- Pałac Annasza. Tych kaplic jest tak dużo, że tutaj trzeba poświęcić dużo czasu.
Y, y, to tak, to może przyjdziemy tu innym razem, bo już robi się troszkę późno, ale chcielibyśmy jeszcze raz zajrzeć na ten piękny kościół na szczycie i porozmawiać o rzeźbach, które są tam u góry.
Tak, dokładnie.
No tak, bo droga krzyżowa kończy się właśnie na wzgórzu. Chodźcie, pokażę wam dokładnie, które stacje są wmurowane w kościółek.
Och, czyli będę wiedziała, co znaczą te figury tam i co przedstawiają.
No tak, no tak, tam gdzie was spotkałam, a raczej wyście mnie zauważyli, to tam pokażę wam, jak się kończy droga krzyżowa.
Dobrze, to idźmy tam.
O, tak, dobrze, to idziemy dalej, chociaż to trudne już troszkę. To już koniec naszej drogi krzyżowej. Dotarliśmy z powrotem na szczyt Piekarskiego Wzgórza, i, ale nie było jeszcze trzech ostatnich stacji.
I słusznie, bo stoimy przed nimi. Popatrzcie, kościółek stoi przed nami, gotycki kościółek, ale na froncie kościółka we wnękach są trzy kaplice, stacje drogi krzyżowej ostatnie. Jedenasta, dwunasta i trzynasta.
To, to już wszystko jasne, czyli tu następuje śmierć Pana Jezusa i później złożenie do grobu?
Tak, a złożenie do grobu jest osobno kaplica. Pisze na niej u góry grób pański.
To historia Pana Jezusa kończy się dosyć smutno na tym grobie, który stąd widać.
No nie do końca.
Jak to? Jak to nie do końca? No przecież pani powiedziała, że jest grób pański i smutno.
To wszystko jest prawdą, ale trzy dni później Pan Jezus zmartwychwstał.
A, a no tak, ale to już nie jest częścią drogi krzyżowej, więc pewnie tu już nie ma osobnej kaplicy na to.
Ale jest kościółek, panie Skorupo, ten piękny gotycki kościół, który jest dzisiaj zamknięty, ale on będzie otwarty w okresie wakacji w każdą niedzielę i można tutaj przyjść na Eucharystię. Ten kościółek jest właśnie pod wezwaniem Zmartwychwstania Pańskiego.
O, to wesoła historia na sam koniec naszego spotkania. Y, jeszcze po drodze widzieliśmy takie piękne kwiatuszki, to może tam jeszcze chwilkę przy nich staniemy.
Tak.
No to chodźcie, pójdę z wami.
Ojejku, ale piękne są te kwiatuszki.
O, o tak, w ogóle jest tu całkiem pięknie. Y, to jest taki, można by powiedzieć, piękny park, mówiłem ci, Jolu.
No tak, ale wydaje mi się, jak pani tutaj mówiła, że, że to chyba jednak jest coś więcej niż park.
Ale no tak, to nie jest park. Tak naprawdę to jest miejsce, w którym się można pomodlić, w którym się można zamyślić, można medytować, można spotkać tak naprawdę Pana Boga. To nie jest miejsce dla wybiegów piesków, tu nie wolno jeździć na rowerkach, tu jest miejsce spaceru, kontaktów przyrody z Panem Bogiem.
To, to,
To, to, to takie do, dobre miejsce, żeby się skupić na modlitwie i przy okazji podziwiać piękno przyrody.
Tak, bo przyrodę stworzył Pan Bóg.
to ja myślę, że my, panie Skorupo, będziemy tutaj często przychodzić. Tyle zakamarków jeszcze nieodkrytych. No i właśnie to, że można tu odpocząć, ale odpocząć z Panem Bogiem.
A ja was zapraszam i chętnie z wami znowu przyjdę tutaj.
To bardzo pani dziękujemy za ten cudowny spacer, który nas bardzo wiele nauczył i pomógł nam zrozumieć tajemnicę naszej wiary. I zapraszamy i zachęcamy wszystkich, żeby też tu przyszli.
Tak, oczywiście, zachęcamy wszystkie dzieci. Przyjdźcie ze swoimi rodzicami, z dziadkami, z babciami, z sąsiadami, ze znajomymi i naprawdę Korzystajcie z tego miejsca, bo kiedy budowali tą Kalwarię, a sto dwadzieścia pięć lat temu ją budowali, to budowali ją z myślą o przyszłych pokoleniach, czyli o was.
Ale to jest cudowne wszystko. Mam nadzieję, że uważnie nas słuchaliście.
Pozdrawiamy i zapraszamy na piekarską Kalwarię.
Do zobaczenia!
Zapraszamy!